Dzień dobry kochani, dzisiaj tak ogólny filmik. Przejdę się z Wami po rabatkach. Zobaczycie, jak teraz moje rabaty wyglądają. Do niektórych tylko będę podchodziła. Tutaj mamy przy Basio liliowca samosiejkę. Tutaj przetaczniki. Jest ciemno-niebieski. Obok jest liriope, które będziemy przycinać, gdy zacznie wydobywać kwiaty. I tutaj mamy również przetaczniki, ale samosiejki. Wysiały się w kostce. Zobaczcie, powstały i różowe, i niebieskie. Z Basio zimująca fuksja. Basio niestety ją pochłonął. Tutaj na rabacie już brzydko się robi. Pierwiosnek Siebolda zaczął iść spać. Pamiętajcie, on zanika. Tutaj pomału otwierają mi się liliowce. Tutaj powojnik, róża. Tutaj były laki. No i tutaj mamy krzew kielichowiec wonny. Coś go atakuje. Już część gałęzi do wycięcia. Nie wiem, co to za choróbsko. Już jedną hortensję tak się pozbywam. Całkowicie niszczy do zera. Ale tutaj ona bardzo dużo, ten kielichowiec bardzo dużo ma młodziaków, więc muszę zabrać. Tutaj mamy rudbekię połączoną z hostą. Takie delikatne przejście. Kiedyś było duże. Niestety wszystko się rozrosło. Tutaj mamy tawułę japońską. Tutaj liliowce, orzech, żurawka. Z tej strony do plewienia chwasty. Wychodzi sobie konieczynka. A tutaj ten mój liliowiec z nasion, który przy Was zapylałam. Zobaczcie, już zaczyna nasionko w środku dojrzewać. Byłam na jagodach, więc mam brudne ręce. Tutaj z tej strony również kwiaty poobsadzane. Trawnik bardzo brzydko widzę wygląda na filmie, ale on aż taki żółty nie jest. I tutaj przy płocie od sąsiadów mam pyszną główkę, kalmię etiopską, kolejną pyszną główkę. Tutaj postawiłam sobie brukmansję w doniczce i tutaj mam z nasionka liliowce. Taki piękny, falbaniasty, ale tu ślicznie pachnie od tej mojej brukmansji. Zobaczcie, jak ślimaki pozjadały jej liście. I tutaj również mieszanka. Tutaj już przekwitają niektóre kwiaty do wycięcia. Wielosił to jest niebieski. Tutaj wtyknęłam sobie jeżówkę, która wysiała się w kostce. Bardzo ładnie się przyjęła. No i zobaczcie, w takim cienistym kąciku tutaj mam liliowce. Piękny liliowiec również z nasion się otworzył.
Tutaj już taki kącik z tamtej strony byłam. Tutaj mamy malwy. Tutaj jeżówka podwiązana, bo się strasznie nam wyłożyła. Tutaj mieliśmy samosiejkę i już tworzy nam łubin nasiona. A tutaj mam, oj przepraszam, lilie drzewiaste. Zapowiadają burzę, więc, ale nie mam takich palików, warto by było je podwiązać. Teraz przejdziemy się wzdłuż tamtej kostki, czyli drogi dojazdowej do domu. Jestem z tyłu, za mną jest dom. Tutaj dużo kwiatów przekwitniętych już jest do wycięcia. Tutaj mamy słup wysokiego napięcia, który został zarośnięty przez bluszcz, jedynie pilnowany, żeby nie poszło do góry. No i tutaj moje przetaczniki, które się wysiewają. Tutaj mam begonię, a tutaj były rośliny cebulowe wiosenne. Szałwia już przekwitła, warto ją przyciąć. Zakwitnie nam ponownie. Dzwonek z rostka, begonia od córy. No i tutaj mam oczko. A tutaj zobaczcie mój oleander. Wyciągłam, a tam nic korzeni. Same gniazdo mrówek. Posypałam, oczyściłam i widzę, zaczyna odbijać. Nie wiem, czy odbije, bo praktycznie korzeni już nie ma. Na zewnątrz w donicy nie było nic widać, a w środku same mrowisko. Tutaj mamy bukszpan, no i kolejna rabata wzdłuż tutaj drogi dojazdowej, gdzie wiosną królowały tylko krokusy. Zaczynam przecinać już krzewy, tutaj berberys również do cięcia. Bardzo ostrożnie z nim, bo ma dużo kolców. Widzicie, tak poobsadzane mam rabatki. Tutaj wyjdą nam jeszcze lilie. Brunery są między irysami. Rutewka dwuskrzydłowa w tamtym roku wsadzona, bo mówię, nic tu nie kwitnie, więc ona sobie da radę. Tam wysiał mi się floks, jak również tu z tyłu mam rutewkę dwuskrzydłową, samosiejkę. Parking co chwilę sprzątam, ponieważ liście lecą jak na jesień. Przy parkingu tutaj mam liliowce, bananowca w donicy, superboom z nasionka. No i tam mam taką rabatkę. Widzicie, mam takie zakątki. Tu mam liliowce, lilie. Wczesną wiosną królują azalie. Patyki leżą, bo podwiązuję lilię, przyjdzie wiatr, będzie trzeba podwiązywać, żeby nam się nie wyłamały. Tutaj rudbekie, co widzicie, i niektóre pysznogłówki to są samosiejki.
Same się komponują. Tutaj widzę, piękna lilia nam się rozwinęła w kropeczki. Tutaj będzie pięknie kwitł krzew barbula. Sporo zmroziło go wczesną wiosną i dużo pędów zostało wyciętych. Tutaj mam również ścieżkę, a tu kącik z liliowcami. U mnie to takie właśnie zakątki. Te piękne tutaj dzwoneczki to jest dzwonek pokrzywolistny, samosiejka zasiał się w kostce. Mamuśka jest tam, która właśnie zaczyna już przekwitać. Tutaj pozostałości ścinałam sobie już niektóre krzewy, więc tylko trzeba wynieść. No i taki właśnie jest mój ogród. Wczoraj jeszcze cięłam właśnie berberysa. Resztę muszę dociąć, ale jak mówiłam, brudne ręce, byłam na jagodach, więc nie było czasu. A tutaj na ogród wychodzę między czasem, jak przestaje padać, to idę sobie coś robić, podwiązywać, ścinać, no i nagrywać dla Was filmy. Mimo że pada, problem z podlewaniem donic nie minął. Zobaczcie, można zobaczyć, że w każdym kąciku mam posadzone liliowce, ponieważ część z Was już wie, że ja uwielbiam wysiewy. No a gdzieś muszę je tyknąć. No i tutaj kolejne, ale jest suchy ten trawnik na tym ekranie, a w rzeczywistości on taki nie jest. Tutaj tworzona rabatka dopiero drugi rok. Nic nie było, trawnik zerwany. I zobaczcie, ten liliowiec był przesadzany, jak już był w pączkach, dlatego taki brzydki. Tu jakie cudo nam wyszło, zobaczcie, miniaturka malutka. Dobra, kończę. Wszystkiego Wam nie pokażę, bo zbyt dużo do spacerowania. Tutaj liliowiec niestety klapnął od braku deszczu. Także spacerowaliście dzisiaj z Kasią w ogrodzie, a inne rabatki poznaliście dużo wcześniej. Ja Wam serdecznie dziękuję za taki krótki spacerek. Nie omawiałam każdej rośliny po kolei, bo dużo mam pracy, a chciałam Wam mniej więcej pokazać, jak się mój ogród zmienił. Same krokusy były wiosną, później iryski, a teraz jak widać inne byliny. Dziękuję Wam za spacer, pozdrawiam serdecznie i do następnego. Pa, pa!